Witamy ponownie na kanale Art Fishing Poland. Dziś opowiem o kołowrotku Shimano Ultegra czternaście tysięcy X T D. To już właściwie klasyk mający ogromną rzeszę zwolenników, ale zacznijmy od początku, czyli od opakowania. Duże, mocne opakowanie gwarantuje doskonałe zabezpieczenie przed uszkodzeniem. Standardowo na opakowaniu znajdziemy informacje na temat modelu oraz najważniejszych jego parametrów, takich jak przełożenie, moc hamulca, oczywiście wagi kołowrotka, ilości łożysk oraz wielkości nawoju. Po otworzeniu opakowania na pierwszym miejscu widzimy dwa reduktory szpuli w rozmiarze dziesięć tysięcy oraz trzy i pół tysiąca. Pod nimi znajdziemy kołowrotek wraz z aluminiową szpulą zapasową, zapasowe podkładki pod szpulę, schemat techniczny oraz instrukcję obsługi. Od razu widać, że nie jest to plastikowa wydmuszka, a naprawdę jakościowy produkt. Już na pierwszy rzut oka rzuca się ogromna szpula oraz odpowiednio solidna rączka z ergonomicznym uchwytem. Przybliżmy teraz technologię wykorzystaną w tym kołowrotku. Napęd wykonany w technologii X-Chip zapewnia stabilną i płynną pracę kołowrotka, a wiąże się to z wałkiem głównym, który jest podparty na dwóch łożyskach. Kolejna ważna cecha tego modelu to nawój Aero Wrap, czyli system krzyżowego układania linki na szpuli polegający na dwubiegowej pracy napędu. Szpula porusza się w górę i w dół ze zmienną prędkością, przez co linka jest układana krzyżowo. Zdecydowanie zmniejsza to szanse na jej splątanie i pozwala oddawać dalsze rzuty. Zdecydowanie największą zaletą tego kołowrotka jest super wolna oscylacja, czyli nawój pięćdziesięciu zwojów na jeden cykl oscylacji, co daje ogromną moc zwijania przy użyciu bardzo małej siły. Nie muszę dodawać, że dzięki wolnej oscylacji nawój szpuli jest wręcz idealny. Kolejnym unikalnym rozwiązaniem jest multitarczowy hamulec Instant Drag, który zapewnia natychmiastową reakcję hamulca. Po prostu wystarczy przekręcić o około stu osiemdziesięciu stopni i z zupełnie luźnego hamulca przechodzi on do pełnego docisku.
Jeszcze lepszy efekt można uzyskać, zastępując okładziny filcowe karbonowymi, które można znaleźć bez problemu na rynku wtórnym. Bardzo fajnym rozwiązaniem poprawiającym komfort rzutu i oczywiście jego odległość jest rozwiązanie Parallel Body ustawiające korpus kołowrotka w idealnej płaszczyźnie nie tylko do wędziska, ale przede wszystkim do pierwszej przelotki. W opakowaniu znajdziemy dwie aluminiowe szpule z doskonale spasowanymi reduktorami, pozwalającymi w razie potrzeby obniżyć głębokość szpuli do rozmiaru trzech i pół lub dziesięciu tysięcy. Podsumowując, Ultegra czternaście tysięcy X T D to naprawdę jakościowy kołowrotek za bardzo przyzwoite pieniądze. Rozwiązania zastosowane w tym kołowrotku ułatwiają rozpoczęcie przygody z karpiarstwem początkującym, ale jednocześnie gwarantują dużą radość i satysfakcję z jego użytkowania osobom, które podchodzą do połowu karpia bardziej profesjonalnie. Bardzo serdecznie zapraszam Państwa do komentowania naszego kanału. Jeżeli macie Państwo jakiekolwiek pytania albo uwagi, prosimy odnieść się w komentarzach poniżej. Pozdrawiamy bardzo serdecznie. Art Fishing Poland.